Witam wszystkich. Jedziemy tutaj z rzepakiem. Przyjechałem zobaczyć, co tutaj się dzieje. Robota idzie na dwa sprzęty. Także tutaj się wałuje, tutaj sieje. Coś tu zoom słabo działa. I tak. Rzepak, coś takiego jest siane. Jakaś hybryda. Nie wiem, może ktoś się zna. Pierwszy raz rzepak mam. Takie coś. Tak wygląda. Tutaj nie wiem, jakiś kurde sprzęt jeszcze. Nie mam pojęcia, co to jest. Zaraz zobaczymy. A, jakieś gumki. Dobra. Ringi, o-ringi. Dobrze, tutaj jedzie z wałkiem, tam jedzie z siewnikiem. Idę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Powałowane. Luksus. Zobaczymy, który będzie pierwszy. O, tu jakaś dziura. Duży dół. O, fuszerka. Tutaj ładne rządki. Tak jak widać. Ciach, ciach, ciach. Który będzie pierwszy? Nie wiem, którego łapać. Z wałem jest szybszy. Dobrze, lecimy tutaj. Kurde, nie wiem, co nagrywać.
Coś takiego, jakby ktoś pytał, czym siane. A, ta kreska to zostaje po znaczniku. Myślę, co to jest? A to znacznik tak mocno ryje. Dzisiaj u nas był w nocy deszcz. Spadło u mnie 3,5 litra, a tutaj w Ludwinowie było 5, a w Deputyczach, Uher, tamte rejony coś około 15. Także dobrze, wczoraj było wyszykowane, deszcz poszedł, także powinno być dobrze. Poczekam jeszcze chwilę, przejadę się w środku. Ładnie przy księżycu siana, będą dobre wschody. Ładnie księżyc świeci, światełka świecą. Luksus. Idziemy do środka. No i jedziemy dalej. Ile już posiana tego rzepaku?
6,5 hektara.
Tamto posiane?
Tak?
A, tamten w lesie kawałek po lucerce już posiany. Taki sprzęt.
No i tutaj zaraz dwa jest posiane, a jest już ponad dwa. No to jeszcze cztery zostało. Także jeszcze chwilę roboty. Jaka wydajność na godzinę przy siewie?
Proszę bardzo. 1,5 hektara na godzinę przy prędkości 5,5. Przy prędkości 8 2,2 hektara na godzinę.
A z jaką prędkością tutaj jeździsz?
8,30.
A 8,3, tak?
Tak.
To ile wtedy na godzinę wychodzi?
Jakieś tam, myślę, zaraz ci powiem. Profil 1,6 w godzinę posieję.
A, półtora hektara.
Półtora hektara w godzinę.
Spokojnie. Dobrze, dzisiaj lepiej jeździć. Wczoraj to kurde mi mało głowę urwało.
Zdrowo.
Dzisiaj luksus. Dobrze, to na razie.